Nowy dzień z Polsat News to doskonały plan na sobotni poranek. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Na zegarach 5:59 jest sobota, 18 października. Karolina Soczewka, dzień dobry.
I Anna Nosalska, zapraszamy.
Będziemy dziś zaglądać przede wszystkim za ocean, a to po spotkaniu Donalda Trumpa z pocisków manewrujących dalekiego zasięgu, które pozwalałyby Ukrainie atakować dalekie cele w Rosji nawet do 1500 kilometrów, niestety się oddala, bo Donald Trump dał jasno do zrozumienia, że stawia na dyplomację. Ukraina i Rosja musi zatrzymać się tam, gdzie są i na tym ma polegać dochodzenie do pokoju. Rozmowa ta zaplanowana z Putinem w Budapeszcie w ciągu 2 tygodni. Nie wiadomo jeszcze kiedy dokładnie. Po spotkaniu z Trumpem w Białym Domu Wołodymyr Zełenski zadzwonił między innymi do premiera Polski Donalda Tuska, by rozmawiać na temat gwarancji bezpieczeństwa, o których także z Donaldem Trumpem rozmawiał. Ale jeszcze przed tym spotkaniem doszło do ciekawej wymiany zdań. Mianowicie Donald Trump na briefingu z dziennikarzami powiedział, że zarówno Rosja, jak i Ukraina chcą pokoju. Na to Wołodymyr Zełenski powiedział, my chcemy pokoju, Putin pokoju nie chce. Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie.
No przede wszystkim wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękuję w imieniu całej redakcji, która przez te 25 lat rosła w siłę poprzez oczywiście ludzi, którzy pracują też przez 25 lat. Zwycięstwo Igi Świątek w Wimbledonie, Łukasza Kubota czy Jana Zielińskiego, finał Agnieszki Radwańskiej, więc
Ile też zwycięstw naszych siatkarzy przecież.
dokładnie też, to już wiemy.
Paulina Czarnota-Bojarska, bardzo Ci dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Jeszcze raz w imieniu redakcji Polsat News wszystkiego najlepszego redakcji Polsatu Sport, a my jeszcze się dziś będziemy widziały.
Do zobaczenia.
Także do zobaczenia, dziękuję Ci bardzo. A my za chwilę powiemy o decyzji polskiego sądu, który nie zgodził się na wydanie Ukraińca podejrzanego o wysadzenie gazociągu Nord Stream stronie niemieckiej. I o dziwo, Niemcy dosyć powściągliwie reagują na tę decyzję, ale już szef węgierskiego MSZ-u niekoniecznie. Po zawieszeniu broni pomoc humanitarna wreszcie została odblokowana i płynie do Gazy, ale potrzeby są ogromne. Dziesiątki tysięcy dzieci cierpi tam na niedożywienie i nic dziwnego, bo jak wynika z raportów ONZ, w ciągu ostatnich kilku miesięcy Organizacja Narodów Zjednoczonych, a także inne organizacje pomocowe były w stanie dostarczyć zaledwie 20% niezbędnych potrzeb. Z pomocą w przyszłym tygodniu ruszają polscy wolontariusze z Fundacji Wolne Miejsce, a z nami prezes tej fundacji, pan Mikołaj Rykowski. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Wy macie całe